Witamy Państwa, słuchaczy i oglądaczy. Więc no, jest taka akcja Student Prawa Mikołajem, ale studenci nam zasugerowali, że my również powinniśmy być Mikołajami i spełniamy, spełniamy ten projekt. Ja muszę powiedzieć, że ja taki pierwszy film nagrałem chyba już z dobre, no nie wiem, dziesięć lat temu, a może kilkanaście. I wtedy jeszcze jeździłem na snowboardzie, mówiłem coś o snowboardzie, a dzisiaj właśnie przyszedłem o kulach. <laughs> Także przestrzegam tych, którzy za bardzo jeżdżą na snowboardzie. No ale zdrowie najważniejsze, proszę Państwa, zwłaszcza w tym okresie i dlatego no, ja osobiście życzę Państwu jak najlepszego zdrowia i przekazuję prowadzenie dalszych obrad dziekanowi Bieleckiemu.
Szanowni Państwo, ze względu na zbliżające się święta, chcieliśmy wszystkim Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt. Miejmy nadzieję, że śnieżnych. No i oczywiście tłustego Mikołaja, takiego, żeby, żeby wszelkie tutaj zamówienia prezentowe były, były zrealizowane oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku, udanej zabawy sylwestrowej. Może pan rektor też zechciałby.
A, dziękuję bardzo. To szanowni Państwo, ja się przyłączam do życzeń pana dziekana, panów dziekanów. Od siebie dodam tylko, że mam nadzieję, że w te nadchodzące dni Państwo też trochę odpoczniecie od zawieruchy uniwersyteckiej, skupicie się na rodzinie, na, na sobie i po prostu będzie to dla Was dobry, spokojny czas. Dziękuję uprzejmie.